Czy to ja rzeczywiście zawiodłem swojego kuzyna? Od zawsze miałem bliskie relacje z moim kuzynem, Jankiem. Zawsze mogliśmy na siebie liczyć, dzielić się sukcesami i niepowodzeniami. Ostatnio jednak nasze relacje zaczęły się psuć. Byliśmy na wspólnym wyjeździe, gdy Janek zaczął krytykować mój styl życia, sposób, w jaki prowadziłem firmę, jak spędzałem czas z rodziną. Jego komentarze były coraz bardziej złośliwe, co w końcu doprowadziło do kłótni. Nie rozumiesz, jak się żyje w prawdziwym świecie. Krzyczałem. W odpowiedzi usłyszałem, może i ty powinieneś nauczyć się, jak być człowiekiem, a nie tylko przedsiębiorcą. Czułem, jak krew pulsuje mi w skroniach. Złość mnie ogarnęła, a w przypływie emocji usunąłem jego konto z mediów społecznościowych. Janek był wściekły. Jak możesz tak po prostu się wycofać? To dziecinne. Powiedział, a ja poczułem, jak moje serce opada. Przez kilka dni milczeliśmy. W końcu postanowiłem napisać mu wiadomość. Nie mogę ścierpieć, kiedy podważasz moje wybory, wyjaśniłem. Odpisał tylko jedno: dzięki, że pokazałeś, co naprawdę o mnie myślisz. Teraz czuję, że może przesadziłem, ale z drugiej strony czuję się zdruzgotany jego brakiem wsparcia. Czy to ja jestem tym złym?